Sensacja w Paryżu. Borussia Dortmund pokonała P S G i awansowała do finału Champions League. Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku wielki powrót Marka Papszuna do Rakowa Częstochowa, Thiago Silva w nowym klubie, co dalej z Erikiem ten Hagiem, Darwin Nunez usunął zdjęcia związane z Liverpoolem, czy zastąpi Lewandowskiego w F C Barcelonie? Lukas Podolski zdradził, kiedy zamierza zakończyć piłkarską karierę. West Ham oficjalnie ogłosił zakończenie współpracy z Davidem Moyesem. Arkadiusz Milik na wylocie z Juventusu. Michał Skóraś w jednym rankingu z De Bruyne i Di Mario. Robert Lewandowski ułożony z kostek Rubika. Dawno tego nie było, więc powiedzmy cztery tysiące łap w górę i jutro o piątej rano wlatuje nowy film. Jeżeli jesteś tutaj nowy, interesujesz się piłką nożną, zachęcam do dołączenia do nas, subskrybując kanał, by być na bieżąco. A teraz przejdźmy do wczorajszego meczu Ligi Mistrzów. W rewanżowym spotkaniu na Parc des Princes Paris Saint-Germain podejmowało Borussię Dortmund. Mistrzowie Francji stanęli przed wyzwaniem odrobienia jednobramkowej straty z Niemiec. Tuż przed pierwszym gwizdkiem efektowną oprawą popisali się kibice gospodarze. Największą uwagę przykuła trybuna, na której zaprezentowano całą drużynę z wieńcem laurowym oraz podpisem Road to Wembley. Luis Enrique od pierwszej minuty postawił między innymi na Mbappe, Dembele czy Zaire Emery'ego. Edin Terzic natomiast do boju w podstawowym składzie posłał Sancho, Sabitzera czy zdobywcę gola z pierwszego meczu, Füllkruga. Pierwszą bramkę w tym spotkaniu zdobyła Borussia Dortmund. Precyzyjne dośrodkowanie z rzutu rożnego wykorzystał Mats Hummels. Niemiec został trzecim najstarszym strzelcem bramki w historii półfinałów Champions League. Chwilę wcześniej stan dwumeczu mógł wyrównać Zaire Emery, ale z bliskiej odległości trafił prosto w słupek. P S G rzuciło się do odrabiania strat. W sześćdziesiątej pierwszej minucie po strzale Nuno Mendesa piłka ponownie uderzyła w słupek. W pewnym momencie swoją frustrację na rywalu postanowił wyładować Hakimi, który agresywnie odepchnął Nico Schlotterbecka. Otrzymał za to jedynie żółtą kartkę. W końcówce w poprzeczkę najpierw trafił Mbappe, potem Vitinha. Bramka B V B była jak zaczarowana. Ostatecznie gospodarzom nie udało się zdobyć gola. Niemcy sprawili ogromną niespodziankę, eliminując faworytów i awansując do finału na Wembley. Po ostatnim gwizdku piłkarze gości cieszyli się razem z kibicami. P S G zawiodło. Zawiódł również Mbappe, który nie pomógł swojej drużynie. Widać to po statystykach z dwumeczu. Już dziś poznamy drugiego finalistę. Na Estadio Santiago Bernabeu Real Madryt zmierzy się z Bayernem Monachium. W pierwszym meczu padł remis dwa do dwóch, dlatego sprawa awansu jest otwarta. Aktualny mistrz Polski postanowił zakończyć współpracę z aktualnym trenerem. Po zaledwie jednym przepracowanym sezonie z drużyną Rakowa Częstochowa pożegna się Dawid Szwarga. Klub oficjalnie poinformował, że trzydziestotrzylatek przestanie pełnić rolę trenera po zakończeniu trwającego sezonu. Ostatnie wyniki Rakowa są dalekie od oczekiwań. Dużo wskazuje na to, że drużyny zabraknie w przyszłym sezonie w europejskich pucharach. Jest to dość zaskakująca decyzja, ponieważ jeszcze kilka tygodni temu prezes Michał Świerczewski okazał szkoleniowcowi pełne wsparcie.
Kto zostanie jego następcą? Według informacji Tomasza Włodarczyka z portalu meczyki kropka p l będzie nim Marek Papszun. Byłby to powrót trenera na stare śmieci po rocznej przerwie. Wcześniej w Częstochowie pracował w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czekamy zatem na kolejne informacje w tej sprawie. Jeśli nie chcesz ich przegapić, subskrybuj kanał. Oficjalnie potwierdzono wielki powrót brazylijskiego obrońcy do swojej ojczyzny. Informacje dziennikarzy w końcu znalazły swoje potwierdzenie. Całkiem niedawno Thiago Silva ogłosił, że po sezonie odchodzi z drużyny Chelsea. Dużo wskazywało na to, że będzie to koniec jego kariery na starym kontynencie. Informowano o tym, że Brazylijczyk wróci do swojej ojczyzny. Tak też się stało. trzydziestodziewięciolatek podpisał kontrakt do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku z Fluminense. Brazylijski klub na swoich social mediach napisał: ponownie w domu, potwór wrócił. Silva swoją zawodową karierę zaczynał właśnie we Fluminense. Wygląda zatem na to, że swoją przygodę z piłką zakończy piękną klamrą. W angielskich mediach zaczęła się dyskusja na temat przyszłości Erika ten Haga. Po raz kolejny praca Holendra jest brutalnie weryfikowana przez kiepskie wyniki. Ostatnia porażka zero do czterech z Crystal Palace mogła być początkiem końca ten Haga na Old Trafford. Na to jednak na razie się nie zanosi. Według dziennikarzy The Telegraph szkoleniowiec ma zostać w Manchesterze United przynajmniej do finału F A Cup, który zaplanowano na dwudziestego piątego maja. W nim Czerwone Diabły zmierzą się z Manchesterem City. To może być kluczowy mecz dla przyszłości Holendra. Santi Aouna natomiast przekazał, że decyzja została już podjęta i wraz z końcem sezonu Ten Hag opuści Old Trafford. W jego miejsce ma przyjść aktualny selekcjoner reprezentacji Anglii Gareth Southgate. Decyzja dotycząca odjęcia punktów jednemu z klubów Premier League została podtrzymana. Mam tutaj na myśli przypadek Nottingham Forest. Drużyna w marcu została ukarana czterema odjętymi punktami. Ma to związek z finansowymi nieprawidłowościami. Klub co prawda odwołał się od tej decyzji, ale nic to nie dało. Jak informuje The Athletic, kara została podtrzymana, nie zostanie ona zmieniona. Czas pokaże, czy ta kara przesądzi o spadku klubu do Championship. Czy Darwin Nunez odwrócił się od swojego klubu? Liverpool na finiszu Premier League niekorzystnymi rezultatami wypisał się z walki o Mistrzostwo Anglii. Ostatnio wysokiej formy nie prezentował wspomniany Nunez, który musiał zmagać się z falą krytyki w internecie. dwudziestoczterolatek postanowił na to zareagować w dość wymowny sposób. Urugwajczyk usunął ze swojego Instagrama wszystkie zdjęcia, które miały jakikolwiek związek z Liverpoolem. Czy to może oznaczać opuszczenie klubu latem? Czy jest to może jedynie reakcja obronna na falę hejtu? Czas pokaże. Hiszpańskie media ostatnie wydarzenia związane z Darwinem Nunezem łączą z Robertem Lewandowskim. Według brytyjskich mediów urugwajski napastnik miałby zastąpić Polaka w F C Barcelonie. Włodarze Blaugrany zdają sobie sprawę z tego, że w przyszłym sezonie Lewandowski zostanie najlepiej zarabiającym zawodnikiem Barsy. W związku z tym rozważają jego sprzedaż i sprowadzenie w jego miejsce wspomnianego Nuneza. Atmosferę podgrzała niedawna wizyta Darwina w Barcelonie, gdzie spotkał się z Ronaldem Araujo. Jednak z drugiej strony żona napastnika Liverpoolu jest Katalonką, więc nie może dziwić jego obecność w tym mieście.
Lukas Podolski zdradził, kiedy zamierza przejść na piłkarską emeryturę. Były reprezentant Niemiec, a obecnie zawodnik Górnika Zabrze powoli zbliża się do końca kariery. trzydziestoośmiolatek rozmawiał wczoraj z Mateuszem Borkiem w kanale sportowym. W trakcie rozmowy zdradził, że po wygaśnięciu aktualnego kontraktu z Górnikiem zamierza zawiesić buty na kołku. Umowa obowiązuje do trzydziestego czerwca przyszłego roku. To już pewne, latem dojdzie do zmiany trenera w jednym z klubów Premier League. O odejściu Davida Moyesa z drużyny West Hamu mówiło się już od jakiegoś czasu. Te plotki w końcu znalazły swoje potwierdzenie u samego źródła. Młoty oficjalnie zakomunikowały rozstanie ze szkoleniowcem po sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym. Wtedy to zakończy się umowa Moyesa, która obowiązuje do trzydziestego czerwca tego roku. Kto zostanie jego następcą? Wszystko wskazuje na to, że zostanie nim Julen Lopetegui. Taką informację podał niedawno Fabrizio Romano. Według włoskich mediów na wylocie z Juventusu znalazł się Arkadiusz Milik. Polski napastnik w drużynie Starej Damy aktualnie pełni rolę zmiennika. Milik w tym sezonie zdobywa bardzo ważne gole przede wszystkim w Pucharze Włoch. Mimo tego klub po sezonie zamierza przeprowadzić wietrzenie szatni. Według informacji Giovanniego Albanese drużynę mają opuścić Pogba, Alex Sandro, McKennie, Milik, Kean oraz Link. Oferty transferowe mają mieć na stole Perin, Miretti oraz Nicolussi. Czas pokaże, czy Arkadiusz opuści latem Turyn. Polski piłkarz belgijskiego klubu został wyróżniony w ciekawym rankingu. Mowa o Michale Skórasiu, który po wielu miesiącach rywalizacji w końcu jest ważną częścią Brugi. Polak na swoim koncie ma cztery bramki oraz osiem asyst. Według badania C I S Football Observatory Skóraś powinien mieć o wiele więcej ostatnich podań. W rankingu piłkarzy z najwyższym współczynnikiem asyst oczekiwanych Polak znalazł się na czwartym miejscu za De Bruyne, Di Marią oraz Honoratem. Według statystyki skrzydłowy ma zero przecinek czterdzieści osiem oczekiwanej asysty na mecz. Na koniec chciałbym wam pokazać wyjątkowe dzieło z Robertem Lewandowskim w roli głównej. Na social mediach Dumy Katalonii pojawiło się nagranie, na którym dwóch kibiców Barsy stworzyło podobiznę Polaka z kostek Rubika. Wizerunek Lewandowskiego został znakomicie odwzorowany. Trzeba przyznać, że dzieło robi wrażenie. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia.